Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. E, idę sobie do Polo, bo wypatrzyłam sobie w Pepco dwie takie super fajne e, jesienne poduszki. Takie już takie nawet jesienno-zimowe, jedna futerkowa, druga taka ruda, e, bo przejrzałam dzisiaj wszystkie poduszki w half price. Jak zobaczyłam ceny, to doszłam do wniosku, że jednak wracam z pokorą do Pepco. Pokażę Wam w domu, jak będą. No i bardzo się spieszyłam, żeby nagrać jeszcze w świetle dziennym, ale powiem Wam, że niespecjalnie mi to wyszło. Jest godzina siedemnasta dwadzieścia trzy dokładnie i żeby Wam pokazać te poduszki, to już musiałam pozapalać wszędzie światła, bo co prawda słońce tam jeszcze świeci za oknem, ale zachodzi i w domu jest już ostro ponuro, naprawdę, aż szkoda gadać, no ale co, no, taki mamy klimat, nie? Także y, odwracam kamerę i pokazuję Wam te takie skromne, dwie proste poduszeczki, ale wydaje mi się, że robią świetny jesienny klimat. Jedna to jest taka piękna rudość, właśnie ze względu na ten cudny rudy kolor y, ją wzięłam, bo y, kojarzy mi się właśnie z takimi przeschniętymi liśćmi i na tle szarej kanapy i tych moich już starszawych poduszek szarych też się świetnie prezentuje. O, zobaczcie, szary wiadomo i rudy to ładnie ze sobą współgrają. A druga mnie urzekła tym barankiem. Nie wiem, czy nie kupię jeszcze drugiej. O, zobaczcie. Jest tak ultra milusi ten, to futerko. Naprawdę. Ojejku, jejku, jejku. Taki prawdziwy baranek. I tutaj też właśnie razem z tą szarą poduchą świetnie się prezentują. Co prawda narożnik już się świetnie nie prezentuje, ale myślę, że w kamerze tego nie widać, że to już jest obraz nędzy i rozpaczy. Jak byłam w Pepco, to doszłam do wniosku, że czas wymienić kwiatki, które mam suszone, takie suszone właśnie, żeby były suszone, to by było dobrze, sztuczne kwiatki w tym czarnym dużym wazonie, który Wam za chwilę pokażę, bo no, one bardziej kojarzyły się z wiosną i z latem niż z jesienią i tak myślę sobie, dobra, znajdę jakieś fajne kwiatki, to po prostu takie kupię. No, niestety okazało się, że kwiatki, jedna gałązka kosztuje najmniej osiemnaście złotych, a żeby w tym wazonie coś było widać, to musiałabym kupić z pięć, więc no, doszłam do wniosku, że nie ma takiej opcji. I jak tylko wyszłam z Polo, to od razu pod Polo <laughs> mamy taki trawnik, znaczy trawnik, taka wiecie, zaniedbana łąka bardziej niż trawnik i tam rosły trawy. Rosły trawy, więc już je tam z tyłu widzicie, zaraz się odwrócę, więc nazbierałam traw, <laughs> pozrywałam i właśnie przyniosłam je do domu, żeby do tamtego wazonika je włożyć. I zaraz zobaczycie, jak wyglądają.
Znaczy już widzicie, ale z bliska Wam pokażę. Chyba ich jeszcze dozbieram, bo aż tak mocno, bardzo dużo to ich tutaj nie ma. Ale zobaczcie, no kurde, były za darmo po prostu. Za darmo. <laughs> A myślę, że w tym czarnym wazonie świetnie się prezentują. Trochę myślę, że fakt, jeszcze ich dozbieram. One będą się troszeczkę um, osypywać, ale nie wiem, czy znacie taki patent, bo y, jeden z prostszych patentów na osypujące się właśnie takie <clears throat> kwiatki, suszone czy trawy, no co tak, cokolwiek, to bierzecie po prostu y, najtańszy, zwykły lakier do włosów i spryskujecie go, y, powinno dobrze trzymać. To znaczy trzyma po prostu całkiem nieźle, trzymają się te wszystkie y, drobinki w całości. Także uważam, że piękna rzecz, a kuku to ja w lustrze. A kwiatki, które wyjęłam z wazonu, to są te, bo one są przepiękne. Ja mam jeszcze je fioletowe. To są jeszcze od mojej Katarzyny z kwiaciarni. Wiecie, to są kwiaty z jedwabiu. One są bardzo drogie. Czy były, bo teraz pewnie są jeszcze droższe. Natomiast no ja ich po prostu mam już przesyt, już mi się ich nie chciało. Tutaj moja lawędzia, też naturalna, więc bardzo chciałam tutaj też coś mieć naturalnego. Oczywiście no, nie, nie ukrywam, najpierw myślałam o sztucznych kwiatach, ale raz, że w ogóle mi się nie podobały, a dwa, że cena mnie powaliła, szczególnie, wiecie, jakbym miała pięć gałązek kupić. A tu jest piękne, za darmo i jeszcze jutro ich właśnie dozrywam, bo nie wiedziałam, ile mi tu będzie potrzeba. Dozrywam, yy, spryskam wszystkie razem na balkonie lakierem i będzie jak znalazł do zimy, spokojnie przestoją i wiecie, nie żal potem wyrzucić. I zaraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, którą dzisiaj kupiłam, ale to <laughs> jest rzecz lumpeksowa i znowu ktoś mi powie, że, że wiecie, że jakieś układy mam, ale naprawdę sama byłam w szoku, jak znalazłam tą rzecz, jedną, jedyną, którą chcę Wam pokazać za chwilę. I to jest rzecz, którą kupiłam za trzy złote, a drugą chyba za złoty coś, bo ta druga rzecz była w innym lumpie i była na wagę, także zaraz Wam, dziewczynki, pokażę, no, co fuksem złapałam w lumpie na trzy złote. Nawet nie byłam punkt na dziewiątą, bo się spóźniłam i myślę, że to jest rzecz, którą ktoś wziął, nosił sobie na ręku i doszedł do wniosku, że mu nie będzie pasować i odwiesił. I ja trafiłam na ten moment, w którym ta, ten płaszcz był odwieszony. Zobaczcie, no po prostu, jak to się kiedyś babcia mówiła, mysie pipki po prostu. <laughs> Tak jest to miękkie, tak cudownie otulające. Oczywiście jest to poliester albo akryl, nie wiem, ale to jest No, no, coś, coś przecudownego. Nie wiem, jakie zwierzątko naturalnie ma takie futerko, ale ja z naturalnego zwierzątka nie chcę. To jest najzwyklejsza e, teskowa marka F and F, ale no, wiecie, to chyba nie ma żadnego znaczenia w momencie, kiedy się kupuje takie cudowne futerko za trzy złote. I futerko, które nie ma żadnej skazy, żadnej wady. Jest przepięknie pachnące nowością, jest na, e, no, na tej podszewce. Ono jest na, no jest troszeczkę na mnie za duże, bo w ogóle to jest czterdziestka, ale wiecie, ja to potraktuję jako oversize. <laughs> No ja sama nie mogłam w to uwierzyć, że za trzy złote można kupić sobie takie fudero. No i słuchajcie, i w tym samym lumpie wzięłam dwie czapki, które, jedna to jest marka Warehouse Mountain i ona, nie wiem, czy ma coś dobrego w składzie, no ma dwadzieścia pięć procent wełny i siedemdziesiąt pięć procent akrylu, no ale wiecie, i tak więcej wełny nie zdzierżę, a to jest taki świetny, Gabrysia, pokaż tutaj, taki y, melanż, połączenie niebieskości z brązem, szarością, jakieś takie, a jest niesamowicie śmieszne, jak taka, wiecie, czapka smerfetki, a czapek kolorowych nigdy za wiele. <laughs> Zobaczcie, normalnie boska czapa była na wagę, także ja nie wiem, może złoty coś kosztowała dzisiaj, bo kilogram kosztował dziewięć złotych, także taka czapa z długa z pomponem, a gdzie sezon się zaczyna, także y, trzeba brać. A tutaj jest kompletnie y, z kiepskim składem, tutaj jest pewnie sto procent akryl, ale tutaj chodziło mi y, poliester. A tutaj chodziło mi o kolor, bo to jest taki chłodny brązik, to jest taka szenila. I to ma takie fajne odcienie, wiecie, w zależności od tego, jak światło pada. Ja takie kolory kocham po prostu, szczególnie do mojej karnacji, więc jak się taka czapka pojawia, to ja jestem cała szczęśliwa. Też złoty coś pewnie na wagę, bo po dziewięć złotych. I jeszcze tańszą rzecz trafiłam dzisiaj. No ale to, to już jest w ogóle sztos. Jak lubicie, wiecie, takie chusteczki a la Versace z jakimiś łańcuchami i tutaj są łańcuchy i paski. Gabrysia, pokaż dokładnie. To jest ręcznie rolowany jedwab. <laughs> No trzeba go wyprać i wyprasować, wiadomo, bo no, na razie to się prezentuje jak szmatka, nie? Ale ja Wam pokazuję dzisiaj, to jest taki szybki haul z siaty, także tutaj nie spodziewajcie się żadnych y, cudów. Ale ile to mogło ważyć? Nie wiem, za pięćdziesiąt groszy może? No popatrzcie, no. Jak to będzie wyglądało, jak się to odpierze w delikatnym płynie, wyprasuje. No.
No coś obłędnego. No, fajnie zrobiłam. Bez lustra, no to jest tak, bez lustra się robi. No proszę sobie wyobrazić, <laughs> że jest, się tam nie śmiej, że jest pięknie. W każdym razie, no ja jestem zachwycona moim dzisiejszym haulem. I to jest całość eleganckiego haulu, bo za chwilę będę się brała za przerabianie eleganckiego wiadra winogron, które żeśmy dostali od, od Andrzeja. Andrzeju dziękujemy bardzo serdecznie, jeśli byś kiedyśkolwiek oglądał. W każdym bądź razie dostaliśmy wiadro takich, wiecie, swojskich, prawdziwych winogron i będę je za chwilę przerabiać, także na razie dzięki.